Przypadki słowa. Przedstawia Iwona Smolka.
Stanisław Kalina Jaglarz w poemacie Zajęczy żar pragnie wyśpiewać pierwotny, podstawowy świat zwierząt i roślin, gleby, powietrza, wody i człowieka. Narrator śpiewa o przemianach pór, o okrągłym roku przyrody, toczącym się między narodzinami a obumieraniem, o zjednoczeniu człowieka z naturą, gdyż człowiek jest częścią natury, dzieli z nią skórę i ciało. Ta materia jest ciężka, zmysłowa.
Stanisławowi Balbusowi. W zajęczym żarze odpoczywanie racz mi dać, Panie. Ucieczka słyszących, wspomożenie otartych z błota po upadku. Teraz w trawach jest bicie dzwonu i bicie w serce. Nieruchomy mięsień powoli opada na dno swojego czasu. Odpowiedź w jednym języku, niezrozumiała dla innych, zatacza kręgi nad doliną i nie ląduje wśród rozczochranych pól. Mokre od deszczu oczy, otarte wierzchem dłoni szczypią i nie otworzą się na to, co widzialne, bo nie chcą zobaczyć. Po dniach przychodzi do nas szeptać stado. U ich zabłoconych nóg odpoczynek daj mi, Panie, i racz mnie. A tajemnica mija zbieloną gałkę, rozszerzającą się ptakiem. Doprowadź mnie do źródła, Panie, które napełnią w nocy mleczarze. Od dawna dojni jeńcy koczują w dolinach w blasku księżyca. Doprowadź mnie do źródła, Panie, które napełnia się pustką, stara kość, przez którą widać na wylot oko. Ono wodzi mnie i śledzi moją małość. Rozedrgane, nagie ludzkie ciało prostuje się w listowiu, a żebra poruszają się pod skórą jak niecierpliwe palce. Jeśli nie wpadniesz we wnyki tej nocy, to umknij ciało i wspomnij ciepłotę zwierzęcych stodół napełnionych oddechem. Żelazne kanki już stoją przy drogach, gnój żywo dymiąc leży na polach.
Mam kieszeń pełną myszy zszytą na sercu. Nie ma łagodności sianokosów. Odkryte łąki wodzą gałką nor po spalonej ziemi, także nagość jest wyrokiem i szarpaniem. Psy rozgrzebują gniazda i połykają ciałka, nim je przegonię. Jest za późno. Stałem się katem. Oddzielam myszy od mrówek, martwe od żywego. Potem będę karmił nocą to, co pozostało z uczty lata. Gdybym umiał wyobrazić sobie śmierć inaczej i zmieścić to w słowach. Nie ma wyzwolenia w chwilach, którym nadajemy znaczenie. Jak trudna wola wygaszania i rozpoznanie skóry. Od dzisiaj chodzimy po wodę za las, a grzybnia cicho ssie płuco drzewa. Chociaż w pamięci jest źródło, z którego czerpały burze, teraz płomień odgarnia włosy tym, którzy idą jak sarny. Zbiegały przed świtem. Tak wieś dąży ku światłu. Tylko nie jak ćmy, a słowa, rzucane bez ogródek i bez zaufania. Lecz u końca jest błogosławieństwo dymu, które zamyka wszelkie usta.
Fragment poematu Stanisława Kaliny Jaglarza „Zajęczy żar” czytał Łukasz Lewandowski. Jutro ciąg dalszy, zapraszam. Iwona Smolka.